Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i zapraszam do oglądania naszego vloga. Dzisiaj planuję trochę... Tutaj porobię u kurek, posprzątam łatce. No i tak, w sumie to będzie taki aktualizacyjny może vlog. Trochę taki robótkowy, trochę wam tutaj też na ogródku pokażę, co tutaj będzie działo się. Więc tak, tutaj planuję właśnie kwiaty. Tak, tutaj w tamtym roku tu były kwiaty, więc to jest taka ziemia już do kwiatów. Tutaj będą malinki. Właśnie tutaj siedziały te kurczaczki nasze. I one też tutaj uwielbiały grzebać tam pod tymi drzewami. Boróweczki, tutaj jest czarna porzeczka, borówka, borówka, kolejna borówka. Tutaj jest znowu drzewko takie większe. Tutaj kolejna borówka. W ogóle patrzcie, jaki cudny mech. No, mega. Więc teraz wam zrobię z tego mechu przebitkę. Tutaj te gałązki. Tutaj będzie takie po prostu wiśnia, chyba tak. Zawsze nie pamiętam, ale chyba to będzie wiśnia. Tutaj mamy naszą piękną gruszę, która na razie są tylko same gałęzie. I dwie jabłonki. Tu jest jedna jabłonka i tu druga. Jeszcze chyba kiedyś mówiłam, ale powiem drugi raz, że to jest jeżyna. I ona będzie wokół płotu. Na razie tutaj jest, ponieważ jeszcze nie rośnie. Więc to była taka krótka prowodzenka. Tutaj mamy kurki nasze kochane. Oczywiście reszta biegnie. Biegnie też nasza kochana kurka. Tak, to jest z pani Rudziczka. Tu mój Milki, tutaj ten biały kogucik i Rudzisław. Nie wiem, dlaczego on teraz się nazywa Rudzisław, ale po prostu i tak zostało, bo kiedyś był rudy, a teraz jest czerwony. A tu kurki. Tam jest ta Klarcia. O. Czekajcie, Klarusia ta czarna. No. I tutaj są moje kurki. W ogóle niestety będę musiała <laughs> sprzedać kogutka, ponieważ jest za dużo na tyle kur. Jakbym miała może trochę więcej, to wtedy bym nie sprzedała Milkiego, ale no niestety muszę go sprzedać, bo nie ma innego wyjścia. Tutaj kury w ogóle chcą coś zrobić. No tak. A tu z góry. W ogóle Milki jest po swoim tatusiu.
W ogóle patrzcie, jak truchta Rudzisław. Jak potruchtał, Milki też. Widzieliście tą kurę? Czy wy widzieliście tą kurę? Nawet Milku się zainteresował. Czy ta kura jest nienormalna? No dzień dobry, pani kura. No dzień dobry, pani kura. O Jezus, Milki jak się wcisnął. Milkuś? Dobra. Chciałam kurze zrobić zdjęcie. O, zdążyłam zrobić zdjęcie. Pokazujemy wszystkie zabawki Łatki z dworu, bo większość ma też w domu, więc myślę, że też kiedyś pokażę, w sumie to niedawno, niedługo, pokażę jej zabawki, ale to są trzy zabawki dworne jakby. Pierwsza zabawka. W ogóle Łatka większość też rozgryzła na dworze. W domu tak nie, ale na dworze to już masakra. Tak, tutaj jest jej zabawka, którą dostała na Boże Narodzenie, na Wigilię. Więc tak, to był właśnie też odcinek o tym. I tutaj jest dziura. Z tej strony, z tej strony. I tutaj tej większa dziura. W ogóle fajna teraz zabawka się zrobiła, że mogę tutaj właśnie dać karmę i ona będzie tam wylizywała. No ale nie wiem, ona jest ogólnie fajna. Kiedyś tak się dało zgnieść, a ona teraz tak się nie zgniata. I w ogóle to mój dziadek wypuścił kury, więc no. Odwróciłam się, żeby mnie nie podziubały. Ale dobra, to jest pierwsza zabaweczka. To jest bardzo w sumie fajna. Fajna. No, ale Łatka, jak wiadomo, ją troszkę odgryzła, bo ona jest takiego, nie wiem. To nie jest taki typowy plastik, ale taki, no, nie wiem, jak to nazwać. To jest takiej gumy. Ona jest bardzo fajna. Już długo nam służy, ona służy nam taką jakby Milki matę, bo tutaj też często daję. Oczywiście jak zumyta, bo teraz to w ogóle jest brudna, jak pieron wie. Moi drodzy, przyniosłam się tutaj. I tak, to jest właśnie ta zabawka. I ona kiedyś, i ona jest z Biedronki ogólnie. Ale ona była z szarpaczkiem. Ale Łatka jak to Łatka musiała wygryźć ten szarpaczek. W ogóle postanowiłam sobie, że dzisiaj myję właśnie te zabawki z dworu. Ona jest bardzo w sumie fajna, bo ona jest taka gumowa. Łatka jej w ogóle nie rozgryzła. Oprócz tego szarpaka, ona się tutaj w te wypustki też często daje takie różne pasy, karmę też czasami. No i ona sobie właśnie tutaj wyjada. Jest to taka w sumie dwa w jednym. I tutaj mamy właśnie piłeczkę. Ona ją dostała na urodziny. Dalej jej służy. Tylko właśnie ona wyjęła z nich piszczałkę. Ale to już w domu wyjęła, więc no, znalazłam ją. Łatka jak to Łatka musiała wyjąć piszczałkę. I tak. I są jej wszystkie zabawki z dworu. W domu ma o wiele ich więcej. Ale nie chcę na przykład dawać pluszaków na dwór, bo po prostu by je rozszarpała. Dobra, mamy takie dwie jakby kostki, tylko że z innych materiałów. To jest dwa w jednym.
To jest jeden w jednym, taka normalna zabawka. I jest babeczka tam, więc teraz idziemy je wszystkie umyć, bo są masakrycznie brudne. Tutaj ta w ogóle jeszcze od karmy. Ta, nie wiem, czy ją myć, ale chyba raczej umyję. Ona będzie taką gryzałką. No i tak. Chodź. Cześć, no ty się dzisiaj nie przywitałaś. Tak, moi drodzy, są 2 dni do walentynek. Idę jechać do sklepów, kupić Władce prezent. A dzisiaj zrobię recenzję od tej gazetki z magazynu Mój Pies i Kot. Tak ona się prezentuje. Tak ta gazetka się prezentuje w całości. Otwieramy ją teraz.
Da da da, da da da, down, down.
I tutaj mamy takiego pieska, czyli to jest właśnie ta torba. Tak wygląda. W sumie zaraz sobie to otworzymy. I powiem wam szczerze, że wydaje mi się, że to będzie fajne na przykład na wakacje, żeby pakować te rzeczy dla waszego psiaka. Powiem, że ma fajny materiał. Bardzo fajny. I jeszcze mówię wam, że to było też wzór takiego kotka. Ale ja, że no, mam pieski. To wziąłem pieskowo. W sumie to jest bardzo fajne. Tylko tutaj coś trzeba zrobić. Okej. Dobra, mamy taką torbę. Ona jest, powiem szczerze, że piękna. Normalnie, patrzcie. O, tutaj ma takie uchwyty. I w sumie bardzo fajne. Nie wiem, czy tu się w ogóle wszystkie rzeczy psiaka zmieszczą, ale na pewno część i bardzo fajnie na plaży wziąć. No, ogólnie fajnie. Lub po prostu iść na przykład w góry, leżeć gdzie jedziecie. Na pewno. Mówię tak przykładowo, jak jedziecie gdzieś na ferie. I więc normalnie super, no słodkie to. Mi się to podoba. Teraz przechodzimy do samej gazetki. Mam nadzieję, że tutaj w ogóle nie prześwietla. Okej, teraz powinno być już naprawdę dobrze. I przechodzimy do samej gazetki. Tutaj mamy taką ulotkę jakby, taką mini książeczkę. Jak dbać o psa. Czego potrzebuje pies? Jakie ma pies w domu? No, takie, wiecie, aktywności różne. Możecie ogólnie sobie to przeczytać, zatrzymać. Ja wam tutaj będę powoli przewijała. O, i tutaj z drugiej strony również.
Tak. I tutaj prawidłowa dieta psa. W ogóle ta gazetka jest Pedigree. O, w ogóle mam jedną uwagę. Nie bierzcie nigdy, nie podawajcie nigdy pieskowi karmy z Pedigree, bo w ogóle i przy smaku bo mają praktycznie same zboża. Tam mamy pielęgnację i higienę. A jak na Pedigree to myślę, że to jest fajne, naprawdę. No. I tutaj aktywność fizyczna i umysłowa. To jest smycz Flexi, ale lepsza, nie jest lepsza Flexi, mówiłam, że lepsza jest taka normalna miska smycz niż Flexi. No to nie mam na przykład takie. Tutaj też. O. Tak. I tutaj miejsce na twoje notatki, ale tutaj jakby się trochę nie da pisać, bo jest takie to śliskie. A więc taka gazetka. Tu jest, jak mówię, z Pedigree. O, no i taka gazetka. Ok, teraz przechodzimy do samej gazetki. Mój pies i kot. Dobra, moi drodzy. Mamy taką super gazetkę. Ona jest na walentynki. Walentynki z pupilem. W ogóle, czekajcie, sprzątnę tu i zaraz do was wracam. Okej, mamy gazetkę, samą gazetkę. Tak ona się w ogóle prezentuje. Naprawdę jest cudna. Tutaj mamy pierwszą. 28 lutego będą takie notesiki słodkie. Bardzo <laughs> są trochę śmieszne. Ja pewnie też tak robię, bo notesów nigdy nie wiele zawsze notesów. Mamy pierwszą stronę tutaj. Tak, tutaj jest spis treści tego, co tutaj jest, jakby. I tutaj mamy wywiad. Oczywiście zwykle mamy wywiady w tych gazetkach. I tutaj również. Tu jest o takim słodkim piesku. Chyba to jest Samojed, z tego co się orientuję, ale nie jestem do końca pewna. Tutaj może wam przybliżę. Jakbyście nie mieli tego magazynu i chcielibyście sobie to przeczytać, no to tutaj możecie sobie przeczytać. Tylko czekajcie, mi nie był ostry. Kit chyba? O, i tutaj mamy właśnie. Możecie sobie zatrzymać i przeczytać.
O, tak pokrótce wam pokażę, bo nie będę całego pokazywać wam, bo to by mi zajęło wieki. Dobra. Dalej mamy dalszą część i mamy dalszą część wywiadu, ale tutaj już wam nie pokażę. Możecie sobie właśnie czytać to, jak będziecie to mieli. Dobra, tę gazetkę. I tutaj właśnie jest, żeby podzielić się odrobiną ciepła, miej serce nie tylko od święta. I się właśnie z tym zgadzam, żeby mieć cały czas serce do zwierząt i w sumie do ludzi, a nie tylko od święta. Okej, moi drodzy, kolejne tutaj mamy pieski. O, co to mi to jest to, co mi się teraz będzie przydać na pewno. Więc sobie tutaj przeczytam to, zobaczymy, czy coś tutaj będzie nowego, którego ja nie wiem. Ale tutaj jest temat, jak zaprzyjaźnić ze sobą dwa psy. Jak wiecie lub nie, będę miała drugiego pieska i no, będzie mi tutaj to może służyło. Tutaj macie, jakbyście chcieli. Możecie sobie to przeczytać, oczywiście zatrzymać. O, czekajcie, o, patrzcie. I tutaj mamy tego zdecydowanie nie polecamy. O. A więc myślę, że może być mi to pomocne. Kolejne. Tutaj możecie sobie już sami to ogólnie, jak będziecie mieli przeczytać. Żadnych zmartwień, gdziekolwiek jesteś. I tutaj chyba jest na coś tutaj obroża. Tak, to jest obroża. Ogólnie tam jakaś. Pożytek z przysmaków. No tutaj ogólnie są średniej półki z Active Pet te smaczki, lecz no dobra. Są ogólnie średnie te smaczki z Active Peta, ale no dobra, niech będzie im. Tutaj a piesek tutaj u weta. 5 lat największych pieszczochów. Okej, pierwsza rasa, tutaj mamy Leonberger.
Leonberger, o, Leonberger. No nie powiem, no słodkie zdjęcie. Naprawdę słodki ten piesio jest. O, tam oni jakby taki opis. Dobra, kolejny tutaj mamy berneński pies pasterski. I z tym się zgadzam, moi drodzy. Bo on naprawdę jest bardzo dobrym psiakiem, bo dzisiaj chodzi mi o to, że on na każdy jest bardzo dobrym psiakiem, ale chodzi mi o to, że jak byłam na wakacjach, no to miałam takiego pieska pod sobą, jakby pod swoim balkonem, więc tu wam teraz wstawię zdjęcie jego. No nie, słodziak. No to on właśnie nie szczekał zbytnio. Tutaj berneński pies pasterski, macie tu o niego opis. No jednak te pieski są dobre do towarzystwa i w ogóle. Kolejny Bull Mastiff. Tak. I to mamy Fundację Pomocy Goldenom. No dobrze, że robią takie fundacje. I Golden Retriever. Nie, jeszcze jeden. Ale zaraz. <laughs> Golden Retriever zdjęcie hit. Okej, i tu mamy właśnie takiego Golden Retrievera. No po prostu Goldenek. Patrzcie, jakie w ogóle ma wdzianko. <laughs> Róże, baloniki, mam takie podobne kupiłam właśnie, więc też wam zaraz pokażę po tej recenzji. I tutaj mamy właśnie Golden Retriever. No fajnie, mega mi się to ogólnie podoba. Tutaj mamy dla małych zwierząt, dla psów, kotów, jakieś pewnie leki. I dog niemiecki. Dog niemiecki. I mamy jego opis, oczywiście. Taki piesio. I tutaj w chmurce ma... Czy mi się śni, że mnie miziasz za uchem? Dobra. Czekajcie. O. W ogóle fajne są te gazetki. Ja zawsze sobie miło je czytam. Tutaj dopełnij szczęście swoim 1%. Ojej, biedne po prostu zwierzaczki. Patrzcie, ta kucka. Biedne. Moi drodzy, jeszcze tutaj znalazła się kura. Tutaj twój pies i domownicy.
Mądry pies. Patrzcie, co on tutaj dał słowo. Oddam kota i dzieci w dobre ręce. <laughs> No. Tutaj i co mamy napisane wszystko, czyli ludzkie szczanie tak zwane. Możecie sobie zatrzymać, ja tutaj tak szybko przelecę, bo nie będę przedłużać zbytnio. O. Tak. Co zrobić, gdy pies zje? Tak, zleciał mi właśnie telefon. No, jakie mamy porady? Ale słuchajcie, lepiej aby nie dopuszczać psa do czekolady, ale wiadomo, zdarzają się niektóre przypadki. W ogóle zadowolony pies. To jest zadowolony pies, oblizujący się. Ale no niestety jest dla niego za dobre. 6 sposobów okazania psu, że go kochasz. Długi, codzienny spacer. Tak, czyli że mamy chodzić na długie spacery, ale nie codzienne. Czyli mamy chodzić, ale takie na co kilka dni, na przykład 2-3 dni. Spotkanie z kumplem. To też zależy od psiaka, ale się zgadzam. Czas spędzony wraz z pupilem pod kocem. No możemy ogólnie, zabawa też tutaj jest. Milutkie posłanie. Marzenie każdego pieska. Nowa zabawka. Szczęśliwy pies. Dalej. W tym o biegunce ogólnie u psa. 5 problemów na życzenie. Problemy dermatologiczne, nadwaga i otyłość, krzywica, zapalenie trzustki. Oj, to biedne psiaczki oczywiście. Dlaczego kot dziwnie okazuje miłość? No tak, koty tak trochę dziwnie okazują miłość, ale jednak okazują ją, co nie? Jak kot okazuje miłość, jak odwzajemnić uczucie, tego nie rób, kot widzi inaczej. Tak wygląda. Naprawdę zachęcająca ta gazetka. Gdy miłość bywa trudna. Tu macie cały jakby taki, no, mini wywiad, że tak powiem. No. O kotach właśnie. 7 dróg do serca przez żołądek. Mamy różne kawałki kurczaka, jogurt naturalny, surowa ryba, oliwka do zabawy jedzenia, jajko, zwłaszcza żółtko, wyjątkowo tłuszczyk, tuńczyk, ugotowana dynia. O, tutaj mamy laurantów. Właśnie są sesje zawsze zdjęciowe.
O, tutaj bardzo słodki. Nie no, chomiki najlepsze, bo im bardzo trudno zrobić zdjęcie. Tutaj też słodki psiak. Fotokonkurs. Jezu, <laughs> dobra. Nieważne, tu mamy świnkę morską. Psiako, ojoj, jakie to słodkie zdjęcie. Masakra. Tu mamy też nową edycję. Adoptuj. Kasper w Waszyngton. Rina, Pretzel, Benito, Kostek. No i to mamy różne oczywiście zabawy. W ogóle były takie różne zabawy, ale były różne takie krzyżówki, w ogóle wszystko. No i też quiz standardowo. I koniec gazetki. Ja bardzo fajnie oceniam ten magazyn, bardzo fajny, myślę, że też pojedynczy. Więc no widzimy się albo w kolejnej minucie, albo już koniec. I jeszcze chciałam pokazać te baloniki serduszka, tak one wyglądają. Są one też z Biedronki i są no, w takich dwóch kolorach jakby. Jeden jest taki czerwony, a drugi różowy. No i są bardzo fajne, więc to koniec tego odcinka. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę oraz subskrypcję na kanał. Pa!